R M F F M kierowcy, najważniejsze w tym rajdzie jest osiągnięcie mety. Nawet to czwarte miejsce da mu upragniony tytuł mistrza Europy. Do finiszu zostały jeszcze trzy odcinki specjalne. Pierwszy z nich ruszy za półtorej godziny. Z trasy rajdu Lipawy Maciej Jermakow.
Zdumiewające fakty.
W naszym cyklu Niesamowite Miejsce kontynuujemy zwiedzanie zakamarków Teatru imienia Stanisława Jaracza w Olsztynie. Ponownie w faktach więc nasz reporter Piotr Bułakowski i jego gość.
Byliśmy już na scenie, teraz zeszliśmy na dół.
Jesteśmy w Muzeum Techniki Teatralnej, dzięki któremu możemy dowiedzieć się, jak to wszystko wcześniej wyglądało. Stoimy teraz przy maszynie do robienia śniegu. Zwykła drewniana maszynka, jakieś gwoździe, do tego oczywiście styropian, tak? I nasi pracownicy techniczni kręcili Robili śnieg, dokładnie, robili śnieg.
I śnieg leci.
Możemy robić zimę latem.
Tych urządzeń jest tutaj więcej. Przechodzimy do kolejnego. Cóż ta maszyna robi?
Proszę posłuchać. Najoględniej mówiąc, maszyna, która robi wiatr. Trzeba było wspomagać się właśnie manualnie, czy wymyślić samemu, jak możemy takie rzeczy robić. I właśnie tak e, powstała maszyna do robienia wiatru, która była jeszcze e, w latach dziewięćdziesiątych używana.
Idziemy dalej, przechodzimy obok starych kamer, którymi kiedyś kręcono spektakle. Z jakich one są lat?
E, lata sześćdziesiąte, lata czterdzieste też, no i oczywiście lata osiemdziesiąte.
Tych eksponatów z bogatej historii Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie jest naprawdę sporo. Jeżeli chcecie je zobaczyć w jednym miejscu, zajrzyjcie na R M F dwadzieścia cztery kropka p l.
Po olsztyńskim tak zwanym Jaraczu oprowadza nas jeden z pracowników teatru Maciej Lewandowski, a z naszym reporterem połączymy się ponownie w Faktach w południe.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Przepis na weekend w R M F F M. Proszę Państwa, mamy najlepsze sikawki w Europie. Polscy strażacy wywalczyli mistrzostwo.
Nightingales Care, the heart of home independence.
Okay, so we've got pasta, uh, lamb, fish, and who In the car.
Looking for somewhere that serves everything? Sounds like you're going to the Gravy Boat, where there's something for everyone. All the off offerings, from a classic seafood dish or a rustic pizza to a full traditional Barbary dinner. Where at the Gravy Boat, there really is nothing quite like it. Pier Road, Littlehampton.
Look out. It's closer than you think. It's right on your doorstep. It's complete storage solutions for West Sussex. Contact Strongbox today to securely store your belongings in a twenty-foot container with twenty-four hour access from as little as ninety pounds per month plus V A T, making them one of the box is the safe and cost-effective solution you've been waiting for. Securely store your belongings today. Visit strongbox dot co dot U K.
We took some. He's quickly become entirely flexible. He has his ups and downs. Here for him when he needs.
Many children like Sam in West Sussex who need short-term or longer-term foster care to support them through difficult times. If you could give someone a place to call home, call us today on oh three thirty, triple two, triple seven five or visit west sussex dot gov dot U K forward slash fostering. In two stone. As in, it takes two to tango. Two sheets of a tail. Or sheets to win it. It doesn't matter how you remember it, as long as you know that Into Stone is the local choice for a new marble, quartz, granite or slate worktop. It's an easy process, with Ian coming to see you for the free quote and Kev doing the fitting. Simplicity from beginning to end. Don't be of two minds. Visit Ian.